Defender to jeden z najlepiej rozpoznawalnych samochodów na świecie. Kolejne generacje tego flagowego modelu Land Rovera są produkowane praktycznie w niezmienionej formie nadwozia od 1948 roku. Podlegał on jednak częstym modernizacjom technicznym. Znakami rozpoznawczymi terenówki są surowa i kanciasta sylwetka, archaiczne śruby i nity na karoserii oraz wystające zawiasy. W prezentowanej wersji limitowanej Fire nadwozie zyskało na świeżości. Czarny kolor klapy silnika, wlotu powietrza i dachu ciekawie wygląda połączony z metaliczno-pomarańczową całością. Model wyróżniają srebrne obudowy lamp przednich, białe klosze tylnych lamp oraz seryjne alufelgi. Defender w tej wersji kosztuje słono, bo ponad 48 tysięcy euro. Deska rozdzielcza jest prosta, wykonana z twardych plastików, za to niezłej jakości. Do pozycji za kierownicą i do obsługi samochodu trzeba się przyzwyczaić. Po pierwsze, stacyjka znajduje się po lewej stronie, a dźwignia włącznika świateł utrudnia włożenie kluczyka i odpalenie auta. Przednie fotele są tak blisko bocznych drzwi, że kierowca nie ma miejsca na lewe ramię i nogę. Dzięki temu jednak doskonale widoczne są obrysy auta, co ułatwia precyzyjne manewrowanie. W Defenderze nie ma poduszek powietrznych, znajdziemy za to klimatyzację, elektrycznie podnoszone szyby czy podgrzewane siedzenia. Ekskluzywność wersji Fire Edition podkreśla elegancki wieniec kierownicy obszyty skórą oraz siedzenia wyściełane skórą i alkantarą. Wygodne są nawet fotele w trzecim rzędzie siedmioosobowego nadwozia. Pod maską Defendera pracuje turbodiesel z Forda Transita o pojemności 2,4 litra i mocy 122 koni mechanicznych. Samochód dysponuje maksymalnym momentem obrotowym 360 Nm przy 2000 obrotów na minutę. Na szosie Land Rover preferuje spokojny tryb jazdy z maksymalną prędkością 132 km na godzinę. Wszelkie nierówności pokonuje twardo, ale pewnie i cicho. Stały napęd wszystkich kół, prosta konstrukcja ramowa, duży 31-centymetrowy prześwit i krótkie zwisy przekonują, że jego żywiołem są bezdroża. Przełożenia sześciobiegowej skrzyni są krótkie. Włączenie reduktora zamienia terenówkę w ciągnik, a blokada mechanizmu różnicowego zapewnia równomierne rozłożenie mocy na obie osie, co przyda się na grząskiej nawierzchni.
Wzgórze o nachyleniu 45 stopni, które dla zwykłego kierowcy wyda się pionową ścianą, Defender pokonuje ją bez problemów. Podobnie jak półmetrowy rów z wodą. Samochód jest oferowany w kilkunastu wersjach nadwoziowych. Na bazie Defendera powstały na przykład karetki, ale i pojazdy do zestrzeliwania samolotów. Kupując ten samochód, dostaniemy gratis kawałek historii motoryzacji i wyrazisty terenowy image, który większość konkurencyjnych marek musi sobie dopiero wypracować.